I zrobię zamówienie w Rossmannie może. Czy wejdziesz i kupisz, co ci napiszę? No pampersy głównie są potrzebne. Tylko nie wiem jakie już.
Zrób zamówienie.
Dobra. Zobaczcie, co mam na szybie. Idą święta, idzie zima, idzie vlogmas. Klimatycznie już się robi. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nastał ten przełomowy dzień w moim życiu, to znaczy Rafał wrócił do pracy i pierwszy raz zostałam sama z Felkiem. I słuchajcie, na razie jest tak cicho i spokojnie. Leon jest w żłobku, Rafał w pracy. My z Felusiem już zaczęliśmy dzień. Feluś jest po porannym karmieniu, z tym, że on zawsze po tym karmieniu zasypia i jeszcze sobie troszeczkę drzemie. Zresztą, no wiecie, on ma 3 tygodnie, także on stosunkowo dużo drzemie. Natomiast staram się robić tak, żeby popołudniami miał trochę więcej aktywności, bo dzięki temu fajniej śpi w nocy. I stwierdziłam, że będę tego pilnować. A tymczasem wstaję, muszę się trochę sama ogarnąć, ale najpierw idę na śniadanie, bo czeka na mnie moja paczka z dietą w kuchni, także pokażę Wam, co dzisiaj będę jadła. A to słuchajcie, moja paczuszka. A w środku pierwsza jest kolacja, mini tortille z łososiem i warzywami. Dalej mamy obiad. Na obiad wybrałam sobie gulasz z indyka z marchewką i kaszą jaglaną oraz ogórkiem kiszonym. Wow, wygląda to na porcję dla konia, także myślę, że spokojnie będę w stanie zjeść ten obiad na pół z Leonem. Na podwieczorek, słuchajcie, mam nachosy z gazpacho. Na drugie śniadanie wybrałam sałatkę grecką, a na śniadanie mam placuszki gryczane z musem jeżynowym. Ja już któryś raz korzystam z diety Eat Fit, jestem z nich bardzo zadowolona. Smakuje mi to, co podają. No wiadomo, <laughs> jeżeli korzystałabym z tego przez pół roku bez przerwy, to w którymś momencie no logicznym jest, żeby mi się znudziło i przejadło. Natomiast to, co jeszcze mi się podoba, to to, że tutaj jest napisane, jak podawać. Korzystam naprawdę z wielu cateringów już dietetycznych i niestety nie każdy ma taką informację i nieraz, słuchajcie, zastanawiałam się, czy coś powinnam podgrzać, czy coś je na ciepło, czy na zimno. I takie, wiecie, miałam chwilę, że nie do końca wiedziałam, Jak to jeść. Natomiast tutaj jest napisane podawać, podgrzej mnie. Także zaraz placuchy wjeżdżają do kuchenki mikrofalowej i jem śniadanko. Udało mi się gościa odłożyć na chwilę. Od rana cały <laughs> czas był u mnie na rękach, odkąd się obudził. Wydaje mi się, że już powinien wybierać się na drzemkę. Prawda? Powinieneś już iść spać. Ale nie wiem, czy to się uda. Coś dzisiaj znowu jest w gorszym nastroju, potrzebuje dużo tulenia. Także nie wiem, czy z moich planów coś wyjdzie. Ale już trochę jestem bardziej spokojna. Mam spokojniejszą głowę i wiem, że nie ma co planować za dużo. Także no trudno. Natomiast te jego płacze trochę mnie martwią. Wolałabym, żeby tak nie było, dlatego w sumie to nie wiem. Chyba umówię się z doradcą laktacyjnym, żeby sprawdzić, czy na pewno dobrze chwyta brodawkę. Tak? A teraz dasz mamie zjeść? Ja tymczasem siadam do mojego drugiego śniadania, czyli do sałatki greckiej. Bardzo lubię sałatkę grecką, także szkoda, że nie mam buły do niej. Z bułą byłoby super. Także siadam i jem szybko, póki jeszcze śpi. A tu możecie zobaczyć, oglądam stare vlogmasy Andziaks, przygotowując się już do świąt, nastrajając się. Zawsze sobie puszczam te z ubiegłych lat, żeby coś tam może trochę podpatrzeć, trochę się zainspirować, trochę coś przypomnieć. Pierwszy dzień, kiedy jesteśmy sami, <laughs> zobaczcie, już jest ciemno, jest godzina dopiero 16:15, a naprawdę już jest ciemno na dworze. Pierwszy dzień minął nam prawie, no nie w 100%, powiedzmy, że 95% na tuleniu. Teraz udało mi się Felka odłożyć, ale Felek wcześniej spał, teraz jak tylko go odłożyłam, już nie śpi. Także chwila, moment i na pewno się obudzi. No, trudno. Mam przynajmniej dobre alibi, żeby trochę poleżeć. Natomiast co robię w tym czasie? Nastrajałam się świąteczne, słuchajcie, oglądałam vlogmasy trochę Andziaks, bo wiecie, no to są takie chyba najpopularniejsze, o ile nie najlepsze w ogóle na polskim YouTubie vlogmasy. Dziewczyna Można dużo o niej powiedzieć, ale do tego ma wyjątkowy talent. Te święta u niej są naprawdę świąteczne, ale słuchajcie, ja zaczęłam oglądać swoje własne vlogmasy, żeby przypomnieć sobie to, jak to wszystko rok temu wyglądało. I powiem nieskromnie, że chociaż w ogóle nie cieszyły się popularnością, to dla mnie taki powrót rok wstecz, zwłaszcza żeby popatrzeć na tego mojego małego, rocznego, no ponadrocznego Leosia, mega, wow, fajnie mi się to wszystko ogląda, wspomina. Także słuchajcie, jeżeli chcecie się trochę nastroić i czekacie na vlogmasy w tym roku, to zacznijcie od tych zeszłorocznych, zapraszam. Tutaj Wam do jakiegoś zostawię link u góry, a pozostałe będą Wam się tam, wiecie, dalej wyświetlać. Zapraszam. A tymczasem, słuchajcie, idę do kuchni trochę rozładować zmywarkę i posprzątać, bo zaraz Rafał przyjedzie, a ja naprawdę nic dzisiaj nie zrobiłam poza wytuleniem mojego syna. Ponieważ już troszeczkę jestem zdesperowana, jeżeli chodzi o to karmienie i o to, jak to wszystko się odbywa, o to, że on łyka to powietrze, brzuszek go boli. Umówiłam się na konsultację z doradcą laktacyjnym. W czwartek ma do nas pani przyjechać. Słyszycie? I może tu poszukam problemu. Wydaje mi się, że to karmienie, chociaż ładnie przybiera, jest efektywne, no to gdzieś tam ma problem z łapaniem tej brodawki. Uciekam.
Mamacita.
Brawo! A to gdzie? No, ale będzie.
Mamacita. Będzie.
Mhm. Tutaj masz, zobacz. Tam pasuje? Chyba nie.
Moje.
O, świetnie.
Będzie tak.
Świetnie.
Jest.
Jeszcze raz złożymy? Dobrze.
Nie.
Dzisiaj złożyłam zamówienie online w Rossmannie. Rafał był odebrać i dostaliśmy do zamówienia takie puzzle gratis. U nas już kolejny dzień. Dzisiaj jest trochę zabawniej, bo zostałam sama z Felkiem i Leonem. Leon został w domu, ale to jest mój pomysł, ponieważ przyjeżdżają dzisiaj moi rodzice i stwierdziłam, że jeżeli odbiorę go dopiero około 14, a rodzice będą do 15, no to bez sensu. Skoro już będą, no to niech się trochę wnuk nimi nacieszy. Także do pół godzin takich wczesno-południowych będę z nim sama. No a później troszeczkę czasu spędzimy razem z moimi rodzicami. Felusia próbuję odłożyć, bo bardzo chciałabym zjeść śniadanie, ale co go odkładam, to niestety, ale szuka mamy. Także zaraz zrobię jeszcze jedno podejście, ale zanim To pokażę Wam, co dzisiaj będę jadła razem z moim cateringiem Eat Fit. To są moje posiłki na dzisiaj i tak kolejno. Tutaj mam omlet na śniadanie, na drugie śniadanie mam marmurkowe ciasto. Ono jest, słuchajcie, na mleku ryżowym. Dalej tutaj mamy obiad, ale coś się stało z etykietą, natomiast to jest polędwiczka wieprzowa. Dalej tutaj jest podwieczorek, to jest krem z pomidorów. I na kolację wybrałam hummus. Pomyślałam, że tym hummusem podzielę się z Leosiem, tylko dokupię sobie oczywiście jakąś bułę. Poproszę Rafała, żeby coś nam przywiózł. A tymczasem idę grzać mojego omleta. Zrobię sobie herbatkę i spróbuję odłożyć tego oto pana. Słucham, kochanie. Teraz już byś chciał śliniak, a teraz nie za późno na śliniak?
Tak.
Dobra, to już przynoszę Ci śliniak. Kamel. A co Ty jesz na śniadanie? Powiedz wszystkim.
Myta.
U nas ostatnio Leon najchętniej je mleko z płatkami i słuchajcie, mam dla Was super alternatywę na płatki. Są to z Otolandii, ja już kiedyś Wam je pokazywałam, są w trzech wersjach, to jest miks, są jeszcze amarantusowe i te kakaowe są kompletnie bez dodatku cukru, także śmiało dzieci mogą je jeść bez większych ograniczeń. Zrobiłam sobie kawkę.
Mama, chodź, chodź.
Idę. Idę się bawić z synem. U nas cały dzień leci Shrek. Ulubiona bajka. A to, co słyszycie, co podjadam to pierniki. Cześć, witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj już jest środa. Wczoraj nie udało mi się nic nagrać, ale autentycznie wczoraj był jeden z najgorszych dni, jakie miałam. Serio. Tak i emocjonalnie, i ten cały dzień był trudny i chociaż byli moi rodzice, to w sumie to... No nie, fatalny ten dzień był. Tak, nie będę go wspominała najlepiej. Felek cały dzień był przyklejony do mnie, płakał. Leon na koniec dnia uderzył Felka. Tak czułam, że nie daję rady jako mama i musimy wymazać ten dzień, bo dzisiaj jest kolejny, nowy. Dzisiaj na pewno będzie lepiej. Takie mam nastawienie, tego się trzymam. Może zacznę dzień od tego, że w ogóle dzisiaj jadę na paznokcie. Słuchajcie, po pierwszym porodzie byłam na paznokciach już 10 dnia. Minęło 10 dni od porodu, jak pojechałam. A teraz zajęło mi to trochę więcej czasu i ta cała rekonwalescencja i żebym się tak na tyle dobrze poczuła, żebym mogła na te paznokcie jechać. Także dzięki, Sandra, że znalazłaś dla mnie termin. To miłe bardzo.
Bo to wiecie, taka byłam trochę wciśnięta, ale się udało. No i co? Także zobaczymy, co tam dzisiaj w planach z Felusiem będziemy robić. Tymczasem pokażę Wam, co dzisiaj będę jadła, jakie posiłki przygotował dla mnie EatFit. Na śniadanie placuszki z batatów w sezamie z guacamole, to jest bardzo dobre, już kiedyś to jadłam. Na drugie śniadanie, słuchajcie, to już święta sałatka jarzynowa. Tutaj na obiad wybrałam sobie udko z kurczaka z kaszą i z brokułem i to też wzięłam tak, na gdybym musiała podzielić się z Leonem. Tutaj mam na kolację karkówkę z warzywami, a tu uwaga, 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 coś, co jest absolutnie moim ulubionym deserem, czyli banoffee cup. I słuchajcie, w alergenach możecie zobaczyć, mogą być tylko orzeszki ziemne, nie ma mleka, ponieważ to jest na czymś roślinnym, także mogę zjeść bez wyrzutów sumienia. Cześć, kochany. Cześć. Jak ty pięknie leżysz sam. Pięknie. Mama idzie zrobić herbatkę, tak? Mnie się udało trochę podszykować, zrobiłam sobie twarz, trochę pogniotłam z pianką moje włosy, ale jak widzicie, wciąż nie trafiłam do garderoby, żeby się ubrać. Udało mi się odłożyć felka, to nie jest takie oczywiste, dlatego skorzystam z tej okazji i zjem. Muszę jeszcze powiesić pranie, ale słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że ktoś mi podmienił męża. Bez kitu, wstaję rano, podłoga jest umyta, pranie powieszone. Gdzie jest mój mąż? A tak serio, bardzo dziękuję, to było miłe. Podłogę akurat prosiłam Rafała, żeby umył, ale pranie, tylko żeby wniósł mi na górę i powiedziałam, że sama sobie powieszę, no ale bardzo to było miłe, więc miałam pustą pralkę, wstawiłam od razu drugie, więc zaraz muszę powiesić to drugie. A teraz siadam i będę jadła zaraz drugie śniadanie i chyba zjem mały deser. Nie wiem, o co chodzi z moimi włosami, ale jak je rozczesuję, to są takie, wiecie, potargane. Jak je chcę już tak potargać i zrobić, żeby były naprawdę potargane, to one się prostują. Nienawidzę swoich włosów. Jeżeli chodzi o stylizację, cieszę się, że są gęste, takie grube, wiecie, fajne, ale jeżeli chodzi o to, żeby coś z nimi zrobić, to jest po prostu masakra. Zawsze one chcą akurat odwrotnie niż ja. Natomiast jeszcze chwilę i jadę na paznokcie. Jestem taka podekscytowana, bo widzicie, jakie mam na chłopaka. I ja w ogóle nie jestem przyzwyczajona do takich paznokci. Nie lubię, lubię mieć zrobione. Nie robię nigdy żeli, zawsze robię hybrydę, ale to nieważne. To jest chyba już stan umysłu po tylu latach. Po prostu bardzo lubię. Natomiast chciałam Wam pokazać, co wymyśliłam i serce mi pękło, bo dzisiaj weszłam, odpalam Instagrama od rana i pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to właśnie filmik od pani Pazur.
Z taką grą, a wymyśliłam, żałuję, że nie napisałam do Sandry w zeszłym tygodniu, bo teraz wyjdzie, że jestem odtwórcza, a nie twórcza, a to wcale nieprawda, bo widziałam taki filmik na TikToku i stwierdziłam, że też tak chcę. Przygotowałam karteczki dla Sandry i tak, będziemy losować, tylko muszę je uporządkować, żeby to miało sens. Pierwsze będę losowała, czy pijemy kawę, czy herbatę. Następnie będziemy wybierały kolor. Czy robimy zielone, czy czerwone. A następnie, czy w błysku, czy w macie. O, jest! Błysk mat. Także nie mogę się doczekać już. Ja, słuchajcie, wróciłam już ze swoich paznokci. Patrzcie, jakie mam piękne. Zainspirowałam się sobą samą z zeszłego roku. O, widzicie, to jest z jednej strony, tak pokażę. Tu mamy reniferka, a tu laskę cukrową. Piękne. W końcu nie robiłam <laughs> tego losowania, bo stwierdziłam, że wiem, że mam ochotę na kawę, bo w końcu nie piłam kawy w domu. Wiem, że jak będę miała zielone i w macie, to będę nieszczęśliwa, bo potrzebowałam czerwonych i błyszczących. <laughs> Także stwierdziłam, że tym razem wiem, jakie chcę paznokcie, miałam za długą przerwę i to muszą być absolutnie te paznokcie, których marzyłam i pragnęłam. Także zdecydowałam się właśnie na takie już świąteczne, ponieważ no, czas vlogmasów przed nami. O ile uda mi się coś nagrać, bo jak widzicie, na razie kiepsko to wszystko wygląda, bo Feluś jest dosyć wymagający i jak już wielokrotnie mówiłam, potrzebuję mniej tego czasu, muszę mu dużo poświęcić, także wiecie, może być to po prostu trochę nudne, nie mówiąc o tym, że do połowy grudnia będziemy przed szczepieniami, więc tak naprawdę będziemy no, w domu. Nie będzie się za wiele działo, ale no zobaczymy. Mam nadzieję, że coś fajnego uda mi się wymyślić i pokazać tak, żeby Was zainteresować. Przede wszystkim będę miała dużo atrakcji takich dla mojego dwulatka, dla Leosia, żeby poczuł tę magię świąt, żebyśmy robili dużo fajnych, kreatywnych rzeczy, także mam nadzieję, że tutaj znajdziecie dużo inspiracji. A, no i słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że muszę chyba częściej coś ze sobą robić, bo włosy, no może takie nie do końca, ale mój mąż dzisiaj jak przyszedł właśnie przed paznokciami, żeby zostać z Leonem, to powiedział, że jakoś ładnie dzisiaj wygląda. <laughs> Także słuchajcie, trochę tapety na twarzy i człowiek od razu inaczej się prezentuje i nawet mąż to dostrzega. Także dzisiaj jestem piękna. Na dzisiejszy wieczór mam plan taki, że zrobię sobie maseczkę, a teraz odłożyłam Felka i chyba nawet coś tam śpi. Jem swój podwieczorek banoffee cup. Wegańskie, także nic tutaj na pewno dziecku nie zaszkodzę.
A na jutro, nie wiem czy Wam mówiłam, ale zamówiłam sobie doradczynię laktacyjną, ponieważ wydaje mi się, że Feluś źle je, źle chwyta brodawkę i to stąd też jest część tych problemów, także zobaczymy, jak to będzie.